Siemano widzowie, z tej strony Zakrzak. W dzisiejszym odcinku robimy sobie Pro vs Noob Challenge. Polega on na tym, że w tym odcinku wcielam się w dwa skiny, w Thora oraz w potężną Thor, który jeden jest złoty, a druga jest szara. Złotym Thorem mogę grać tylko oczywiście najlepszymi złotymi przedmiotami, a srebrną Thor mogę grać najgorszymi przedmiotami, powiedzmy nooba. Więc jest to w pewnym sensie taki odcinek pojedynkowy. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, walnijcie łapę w górę, subskrybujcie oczywiście kanał, żeby ich nie ominąć. Oraz pamiętajcie widzowie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie. Dziękuję naprawdę każdemu, kto wspiera z kodem ZAKRZAKYT w sklepie. Ja już nie przedłużam, zapraszam was do oglądania Noob vs Pros Challenge. Ja już jestem w busie i patrzymy, jakiego dostałem skina. Ponieważ dzisiaj albo będę miał itemy kozaka, prosa, albo będę noobem. Mam nadzieję, że będzie to pros. Uwaga, 3, 2, 1, skaczemy i mamy, widzowie, szarą babeczkę, czyli oczywiście bronię nooba. Tak, w takim razie gdzie by tutaj polecieć? No, szare przedmioty, jak wiemy, no najlepsze niestety nie są, ale spokojnie, może w następnym meczu będą itemy bossa. W takim razie polećmy sobie gdzieś, gdzie będą szare przedmioty, na przykład powiedzmy, że szemrane szyby. Czy tu jest jakaś szara pompka? To może być coś szarego. Dobra, to nie jest nic szarego. Widzowie, bo tak trochę chyba źle poleciałem, bo ze skrzynek nie lecą szare itemy. Tak, zapomniałem, że tutaj są niebieski i zielony ze skrzyni. Tu mamy, wow, jakiegoś gościa. Daj mi coś szarego, daj mi coś szarego, bo nie, niczego nie mam. Dobra, już mam kałaszka. Już mam też pompę. Wow, chłopie, jak się ładnie tutaj złożyło, że dwa itemy koło siebie. Wypijamy szybko, widzę potki. Tu jest gościu. Ta, jest tu. Uwaga, daję mu bombę. 0 ma 30, 0, dobra, jeden leży. Drugi był chyba u góry. Ta, jest tu ziomek, leży drugi, mamy dwójkę. Crispin Gamer YouTube, to chyba Polak, pozdrawiamy zawodnika. Uleczmy się po raz kolejny, widzowie, jedna potka, druga potka duża i jest całkiem dobrze. Ej, szybkie dwa fragi, jest git, serio. Jest ziomek, widzowie, daję mu bombę, 26, biało ma bardzo. Jest tutaj, na biało po raz kolejny, no padnijże. Proszę cię, padnij, no ile ty masz HP, ziomek? Ja nie mam matca nawet na walkę. Aha, chłop se porta forta wrzucił, no to ładnie. Widzowie, dojeżdżam go, jest tutaj, biało, no i leży kolejny, mamy trzeciego. Słuchajcie, no jak my tutaj lecimy z tych szarych itemów nuba, tak można powiedzieć. Ogółem w komentarzu dawajcie propozycje na kolejne odcinki tego typu, na przykład Spider-Man kontra Venom, albo Marvel kontra DC i myślę, że można jeszcze więcej tego wymyślić. A więc dajcie znaka w komentarzu, jeżeli chcecie zobaczyć więcej tych odcinków i walnijcie łapę w górę, a na pewno takie nagram. Czyli co, wychodzi na to, że poleciałem na szemrane, w sumie to nie chciałem tu lecieć, ale jednak wyszło to nam dobrze. Znalazłem trzy bronie nuba, czyli oczywiście w tym przypadku szare przedmioty, bo wiecie, określenie szarego przedmiotu na przedmiot nuba, no jest złe, bo każdy item jest dobry na swój sposób. Tylko chodzi nam o to, że dzisiaj no taki temat odcinka jest po prostu, wiecie o co chodzi. Przy okazji do mnie jakiś ziomek z tira nawala, gościu, daj mi spokój, dobra? Z góry dziękuję. Idziemy do strefki, bo strefa jest na tiltedach. Uuu, no to wiadomo co robimy, wbijamy na tiltedy. Słuchajcie, no im szybciej, tym lepiej. Ja pędzę, widzowie, na kulkach i przy okazji się uleczę do fulla, bo nie zwróciłem uwagi na to, że mam, <laughs> nawet nie mam 100 HP, więc jest lipa. Zlikwiduj gracza, ale OG ACC. Okej, no to lecimy go zlikwidować, proste, proste. Chyba że to on zlikwiduje nas, to się jeszcze zobaczy, prawda? Chłopiec widzowie, laseruje go, no traf coś, 29 dostał, 28 znaczy. Lecimy na kulce, let's go, siemano byku, 14, 20, no kolejne 20. Wow, jest tutaj, łącie kręcę, przebudował mnie, daszek na głowę. Gdzie on jest, widzowie? On jest tutaj? Aha, fajnie spadłem. Bombę mu daję, mamy go tutaj. Kolejna bomba, kolejna bomba, 120 i leży czwarty. Ej, przepraszam, że ja dzisiaj tak się jąkam, ale wstałem dopiero, widzowie, w sensie wstałem z łóżka. Obudziłem się i od razu nagrywam odcinek i ciężko przez to trochę się mówi. Wyobraźcie sobie, gdybym grał broniami prosa. Miałbym teraz mitycznego młota i złotego shotguna. Tylko czy my znajdziemy wolną pompę tutaj? No, może być trochę ciężko. Ale wiecie, co za to znalazłem? Jest młot. Dawaj, młota, gościu, z młota będzie, myślę, troszeczkę lepiej niż z kałacha. Ogółem ciekawy jestem, jaki jest wasz ulubiony karabin. Auk, młot czy kałach? Bo ja wam powiem szczerze, że ostatnio naprawdę młot mnie do siebie przekonuje. Jednak wiadomo, auk jest przepotężny, ale czy młot nie jest od niego minimalnie lepszy na solo? Nie wiem, możecie się wypowiedzieć w komentarzu, ciekawy jestem. A teraz wiecie, co robimy. Dokładnie tak, wjazd na tilted i dojeżdżamy każdego. Wow, ty, ja zostałem dojechany przez gościa jakiegoś, ty chłop mnie tutaj dojeżdża. Byku, co ty mi robisz? Ej, jaki spoceniec! Widzieliście to? To był jakiś totalny kozak. A więc w meczu nooba zdobyłem 4 fragi, zobaczymy, ile zdobędę w meczu prosa. W pierwszym meczu wylosowało mi nooba, no więc wiadomo, teraz przyszła pora na prosa. Wiecie, co robimy, jeżeli mamy złote itemy, lecimy oczywiście na moją ulubioną stację, na której ulepszymy wszystko do złotych. 5000 golda jest, czego chcieć więcej. Zobaczymy, czy pójdzie mi lepiej jako noob, czy jako pros. Zaraz się przekonamy. Jeżeli przegram jako pros, lecimy znowu do nooba, no i do skutku, aż wyjdzie nam dobra gierka. A więc na pewno mamy tutaj już tak patrząc z góry pompę. Ej, skrzynka ulepszona! Co jest grane? Powiedzcie szczerze, złoty item, fioletowa heavy'awka. Wiecie, co z nią robimy, ulepszamy ją. O człowieku, już mi się to zaczyna podobać ten loot, naprawdę, no jest piękny. Widzowie, pierwszy złoty item właśnie wjechał. Mamy pompkę, więc kolejny złoty item również właśnie wjechał. Musiałem to powiedzieć powoli, no bo go dłużej ulepszałem. Zbijamy szybko beczki. Ej, czemu pokazuje mi, że mam 4 ammo do pompy, a tak naprawdę mam 9? O co tu chodzi? MK również znaleziona, mamy kałacha, więc to jest mój loot na tą gierkę. 3, 2, 1, mamy to, więc można powiedzieć, że to jest właśnie loot prosa. Znaczy chodzi tu o to, że wszystko jest oczywiście złote. Zbieramy macy, dojeżdżamy gości na fulla, bo z takim lootem mam nadzieję, że uda się wygrać. Albo przynajmniej zagrać dobry mecz. Oczywiście o to chodzi. Ej, czy ktoś będzie na tej miejscówce piratów? Bo wydaje się, że jest pusta. Ona serio jest pusta. Chociaż czekajcie, są jakieś goście w domku, ta, widzę ich. Ziomek puszcza piły, tylko skąd on je puszcza? Czy on jest w domku i nawala piłami? Ta, jest tam!
Snajpę mu daję! O człowieku, snajpa przez okno. Tak to chyba jeszcze nigdy nie trafiłem. Hasta la vista, byku, zapraszam do lobby. Ależ bomba wleciała, naprawdę ładne to było. Czy on miał coś złotego? No niestety złotych itemów on nie miał, a szkoda, bo liczyłem na to, że coś tam będzie miał. Ale ile matca, człowieku, 200, 200, 200, ja cię kręcę, 300. No razem to z niego dostałem z 600 maców, jak nawet nie lepiej. Takich mogę pokonywać gości, pewnie, że tak. 37 osób do końca, jeden frag. Jak potoczy się ta gierka dla nas? Mam nadzieję, że dobrze. Mam strefę, może tutaj ktoś będzie? Chyba jednak tutaj nikogo nie ma, więc szukamy dalej. Mam zlecenie, tylko problem jest taki, że ten gość jest na tiltedach. A wiecie, co się stało w tamtym meczu na tiltedach? No i pytanie, czy ja chcę tam iść. Chcę, ale będziemy bili na daleko, to jest plan. Jest ziomek w aucie, daję mu snajpę, 600 dostał, to jest ten z mojego celu. Chyba mu wysadziłem brykę, czy nie wysadziłem? Ta, wysadziłem mu brykę. Kolejnemu dajemy snajpę, widzowie, wysadzamy mu tym razem tira, więc ja jestem rozwalaczem samochodów na tym serwerze, tak o. Uwaga, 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 snajperka! Mało zabrakło. Milimetry. Ej, tam się ostro tuką przy portaforcie, daję mu snajpę, trafiłem to! Jakim cudem ja to trafiłem? To był taki strzał pół na oślep, ale dobrze, że weszło. Ale bomby chłop dostał, nie mam pytań, ile to było metrów? Chyba dużo całkiem. Ej, jest tu ziomek, daję mu snajpę, widzowie, okej, nasz lachlan porobiony. Słuchajcie, był cel, no i cel trzeba było wyeliminować, prosta sprawa. Tak, wiem, że stał w miejscu, ale i tak ważne, że udało się go porobić, prawda? Co on tu miał ciekawego? Ty no nie miał złotych itemów tak samo, tutaj nikt nie ma złotych itemów, serio. Idziemy zabrać mu jeszcze metal, bo myślę, że miał go całkiem dużo. No 100, no to tak średnio. Mogło być lepiej, ale nie jest źle. Drugi frag zrobiony. No to co, lecimy po trzeciego, prosta sprawa. Przy okazji dajcie znaka, jak podobają wam się te właśnie nowe skiny z Marvela, czyli Thor i potężna Thor, bo jak dla mnie te skiny są totalnymi kozakami, serio. Powiem tak, jak na razie pod względem fragów wygrywa lód Nuba, ale pod względem miejsca lód Prosa. Czyli tak naprawdę to jest wyrównanie, można powiedzieć. Patrzcie, gdzie ten zrzut leci, dosłownie przy strefie. Ciekawe, czy ktoś go weźmie, myślę, że nie. Kolejny ziomek tam biegnie, otwieramo boksa, 130 dostał. Bez porównania, ciężka wupa to jest naprawdę najlepszy item w grze ze wszystkich, serio. Jak ja mam ciężką ławkę, to gra mi się 100 razy lepiej, totalnie. Kolejna snajperka, aj szkoda, 33. Możemy spróbować go dojechać, trochę do niego podejść. Wow, dostałem od niego, co jest grane? Proszę mnie tutaj zostawić w spokoju, halo. Jest w budynku, nie trafiłem go, biało ma. No to co, widzowie, rura w niego, krótka piłka, lecimy. Ziomek idzie na high granda, daję mu bombę! No i mam cię. Bierzemy oczywiście koronę zwycięzcy, bo w tym meczu mamy być zwycięzcą. Słyszałem, że będziemy podobno. Nie no, to się oczywiście jeszcze zobaczy, ale dobrze byłoby wygrać. Złotą pompę mam, więc mi się nie przyda, ciśniemy dalej. 130? Ja cię kręcę, jakie oro ze snajperki. No i tym oto sposobem wyrównaliśmy, widzowie, wynik lutu, powiedzmy tego nuba, tego szarego lutu. No, wychyl jeszcze raz, to daję ci taką snajperkę, że głowa mała, gościu. Czy on wychyli? Nie wychyli.
Zbijam zrzut na ziemię, budujemy jakiś taki <laughs> kwadrat trochę duży, dziwny. Otwieramy, proszę daj mi coś fajnego. Ej, no czemu złote itemy z tego nie lecą? SMG by na przykład się przydał, albo AUG, albo młot, coś takiego. A tutaj dostaję fioletową pompę. Chłop tu jest, widzowie, 37 dostał, 37 po raz drugi. Szkoda, że wcześniej się nie skapiłem, to bym mu snajpę dał. 37 znowu. No ja już mu dałem 100 damage'a. Laseruję go, no traf coś zakrzak, 37, biało, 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 bardzo mało ma, nie no, dojadę go już. Widzowie, ile można próbować? No trzeba po prostu postawić wszystko na jedną kartę i dojechać. Aha, tylko że tu jest kolejny, no to fajnie. Fajnie, kozacko, super, że tutaj jest tyle ludzi na ogół, mega. 37, nie no, ten gość mnie denerwuje. 37, biało, bardzo biało ma. Ej, gra mega dziwnie ten ziomek, bardzo dziwnie gra. Bombę mu daję, biało 35, bomba, nie trafiłem. Dobra, widzowie, jest koło mnie, edytuję się na niego szybko. Wyjście do góry, bomba, leży, mamy go, let's go. 4 osoby do końca, mamy mitycznego młota, zabierzmy mityczny młot. Tylko pytanie, widzowie, jak to się skończy? Nie mam leczenia, ogółem jest naprawdę źle. Snajpa, 130, 0, chłop dostał 180. Jasny glincior, ale dzisiaj potężne snajpy się dają, serio. Czekam teraz, aż ten gościu wychyli, bo widać tam lufę jakby przez tą ścianę. Ta wychyla, wychyla, wychyla troszeczkę, no wychyl się na dłużej. Wcale nie dam ci wtedy snajperki, w ogóle. Wychylił się, snajpa leci, huhu, człowieku! Widzowie, jak to dobrze czasem jest po prostu przykampić na jakiegoś gościa, nie podpalać się i zagrać to spokojnie. Bombę mu daję 130, czy tam 102, nie jestem pewien. To jest moja gierka, ja wam mówię, wygrywamy, to krótka piła, widzowie. Jest tutaj 35, 70. No i powiedzcie mi, widzowie, co ja mam w takiej sytuacji zrobić? Leży! Zostaliśmy 1 na 1, to jest moja gierka. Uwaga, schodzę niżej trochę, idę tutaj i bombę mu daję. Leci laser, nie trafiłem. Tak, no to lekki przypał, że tak powiem. Mogę niby zagrać na leczenie, ale czy mi się opłaca? Drugie miejsce. Słuchajcie, widzę, no zrobiłem wszystko, żeby się udało, ale gość był lepszy. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał, żeby niczego nie ominąć. Pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie, dzięki każdemu, kto wspiera z kodem ZAKRZAKYT. No i oczywiście dajcie propozycje na kolejne takie odcinki w komentarzu. Trzymajcie się, do następnego i piona.